Czas mija, liczba subów powoli się zwiększa, a odcinek sam się nie nagra. Czas tym razem do mojej pasji, jaką jest fantastyka, dołączyć kolejną, jaką jest granie w gry. Nie tylko komputerowe, bo dobrym pokerem nigdy nie pogardzę, jednak w tym odcinku zajmiemy się serią gier komputerowych. Serią The Elder Scrolls, o której zresztą już nieraz wspominałem. Stworzona została przez studio Bethesda Softworks. Prace nad serią rozpoczęły się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Wcześniej zespół tworzył gry głównie sportowe. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym został wydany The Elder Scrolls Arena na system M S DOS, który zapoczątkował serię The Elder Scrolls. Gry z serii charakteryzują się swobodą w działaniu, co jest wynikiem specjalnie zaprojektowanego świata gry. Świat gry to ogromny, tętniący życiem kontynent o nazwie Tamriel. Większość obszaru gry jest dostępna dla graczy już na samym początku rozgrywki. Seria oferuje wiele możliwości, począwszy od personalizacji postaci, skończywszy na rozwijaniu umiejętności czy wykonywaniu zadań. Omówmy pokrótce każdą z części zasadniczej serii. The Elder Scrolls Arena. Mapa areny jest większa od map Morrowind, Oblivionu i Skyrim razem wziętych. Gra generuje losowo ogromny świat, to jest około sześć milionów kilometrów kwadratowych bez większego wysiłku ze strony deweloperów. Mamy do dyspozycji setki miast i lochów, w tym siedemnaście specjalnych będących częścią wątku głównego. Przez ogrom mapy szybka podróż jest niezbędna. Spacer do pobliskiego miasta może trwać do dziesięciu godzin w czasie rzeczywistym. Głównym celem jest przejście siedemnastu specjalnych lochów oraz skompletowanie laski chaosu. Walka odbywa się poprzez kliknięcie prawym przyciskiem myszy i przejechanie kursorem po ekranie. Magii używamy otwierając magiczne menu, wybierając zaklęcie i strzelając do celu. Istnieje także możliwość kradzieży kieszonkowej i włamywania się w nocy do sklepów. Charakterystyczne dla tej gry jest to, że nie wybacza błędów. O śmierć łatwo nawet w początkowych lochach, a przebywanie zbyt długo w jednym miejscu skutkuje pojawieniem się silniejszych przeciwników. O fabule nie będę opowiadał, ponieważ nie chcę nikomu psuć zabawy, jakby ktoś chciał samemu zagrać. Jeśli jest taka osoba, to mam dla niej dobrą wiadomość. Na dziesięciolecie serii The Elder Scrolls, to jest w dwa tysiące czwartym roku, studio Bethesda udostępniło grę do darmowego pobrania. Chętnych odsyłam do opisu pod filmem, tam wrzucę link do strony, z której można grę pobrać. Kolejna część, czyli The Elder Scrolls dwa Daggerfall. Gra wyszła pod koniec czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i oferuje znacznie mniejszy, lecz dalej ogromny świat o powierzchni około stu dwudziestu tysięcy kilometrów kwadratowych.
Jak w przypadku prawie każdego sequela i tutaj, porównując tę grę do poprzedniej części, zbyt dużego szału nie ma. Według mojej opinii poza grafiką Daggerfall w niczym nie ustępuje Arenie, ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Od razu uprzedzam, że jeśli ktoś ma zamiar zagrać, to się dowie, dlaczego ta gra nazywana jest także Boogerfallem. Jeśli chodzi o granie za darmo, to również jest taka możliwość, ponieważ tak jak w przypadku Areny, Bethesda dała możliwość graczom do pobrania Daggerfalla z oficjalnej strony The Elder Scrolls. Tym razem na piętnastolecie serii. Dla zainteresowanych link oczywiście w opisie. I teraz szok na rynku. The Elder Scrolls trzy Morrowind. Gra wyszła w dwa tysiące drugim roku. Pierwsza gra z serii oferująca graczom w pełni trójwymiarową grafikę. Fabuła dzieje się, jak sama nazwa wskazuje, w prowincji o nazwie Morrowind. O prowincjach później. Fabuła opowiada nam o historii więźnia, który przypływa cesarskim statkiem na wyspę Vvardenfell, która przynależy do prowincji Morrowind właśnie. W tym wypadku twórcy nie wypuścili darmowej wersji do pobrania, więc jak ktoś chciałby pograć, to już linka nie podrzucę. Druga połowa marca dwa tysiące szóstego roku. Wychodzi kolejna część, The Elder Scrolls cztery Oblivion. Poprawiony w niej został silnik graficzny oraz fizyczny, w którym zastosowano system Ragdoll. Największą zaletą grafiki jest zastosowanie systemu tworzenia roślinności SpeedTree. W grze można ujrzeć takie efekty jak falująca woda, liście, trawa, mapowanie wypukłości na różnych powierzchniach czy postaciach. No niestety przez te innowacje fabuła trochę ucierpiała. Nie uświadczycie w tej części zapierających dech w piersi historii, z którymi będziecie się zmagać godzinami, ponieważ grę da się przejść w trzy minuty. Dosłownie, jak mi nie wierzycie, to podsyłam linka do filmu, gdzie pewien gracz przechodzi tę grę w trzy minuty i siedem sekund. Warto jednak wspomnieć, że nie obyło się bez pomocy błędów gry, ale trzy minuty to trzy minuty. I później ponad pięć lat bez żadnej części. Technologia coraz szybciej się rozwija i jedenastego listopada dwa tysiące jedenastego roku ukazuje się perełka The Elder Scrolls pięć Skyrim. Akcja gry toczy się dwieście lat po wydarzeniach znanych z Obliviona. Jak i w poprzednich częściach gier z serii The Elder Scrolls, tak również i w Skyrimie system rozgrywki oparty jest głównie na swobodzie działań i eksploracji otoczenia. Gracz stanie bowiem przed możliwością przemierzenia licznych ręcznie wymodelowanych lokalizacji oraz ingerencji w ich historię, między innymi poprzez wykonywanie szeregu dostępnych zadań, zarówno tych głównych, jak i pobocznych. Gra pozwala na stworzenie całkowicie nowej, grywalnej postaci, odzwierciedlającej preferowany styl gry. W tym celu został oddany specjalny edytor, w którym gracz będzie mógł zadecydować o imieniu, płci, rasie, a nawet wyglądzie swojego bohatera.
Rozwój postaci jest równie dowolny. W grze mamy możliwość rozwoju aż osiemnastu różnych umiejętności. Zrezygnowano natomiast z początkowego wyboru klasy. Skyrim został zaprojektowany na całkowicie nowym silniku graficznym, co pozwoliło na zastosowanie najnowocześniejszych efektów wizualnych potęgujących wrażenia z gry. Interfejs również uległ znaczącym zmianom. Gra zyskała bardzo pozytywne opinie krytyków, uzyskując średnią ocenę oscylującą wokół dziewięćdziesięciu pięciu procent. Sprzedaż Skyrim okazała się również zaskakująca. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin gra znalazła trzy i pół miliona nabywców na całym świecie. Minęło pięć lat od premiery Skyrima, a jak dotąd Bethesda jeszcze nie ogłosiła, że trwają prace nad kolejną częścią. Wskazuje to na to, że prawdopodobnie nie trwają. Fani mają nadzieję, że The Elder Scrolls sześć albo też Skyrim dwa pojawią się jak najszybciej. Sam zresztą na to liczę. Na chwilę obecną mam ponad czterysta godzin spędzonych w Skyrimie i chyba czas na coś nowego. Teraz czas na krótki opis całego świata. Zacznijmy od Tamriel, czyli kontynentu, na którym toczy się rozgrywka. Cały kontynent ma powierzchnię dwunastu milionów kilometrów kwadratowych. Jak już wcześniej wspominałem, w The Elder Scrolls Arena mieliśmy do dyspozycji sześć milionów kilometrów. Dla porównania cała Europa ma powierzchnię lekko ponad dziesięć milionów kilometrów kwadratowych, tak więc widać, jak ogromny jest ten świat. Wracając do Tamriel, to jest ono podzielone na dziewięć prowincji. Są to Wysoka Skała, która jest ojczyzną Bretonów i Orsimerów, czyli orków. Jej stolica to Daggerfall. Zgadnijcie teraz, w jakiej prowincji toczy się fabuła drugiej części serii. Cyrodiil, czyli największa prowincja w całym Tamriel, zamieszkała przez cesarskich. Jest siedzibą cesarstwa i to właśnie po tej prowincji podróżujemy sobie, grając w Obliviona. Skyrim, jak się można domyśleć, jest to główna lokacja w The Elder Scrolls pięć Skyrim. Trochę trudno określić, jaka rasa jest prawowitym spadkobiercą ziem tej krainy, zważywszy na to, że żyło tam tyle ras, że głowa mała. W każdym razie w ostatniej części jest to dom Nordów. Morrowind jest domem Dunmerów, czyli mrocznych elfów. Mówiłem już, grając w którą część możemy sobie po tej krainie pochodzić, tak więc nie będę mówił o tym po raz kolejny. Czarne Mokradła to prowincja należąca do Argonian, czyli takich jaszczuropodobnych ludzi. Hammerfell można utożsamiać z naszym Bliskim Wschodem. Większość powierzchni to pustynia, a Redgardzi, którzy tę prowincję zamieszkują, są ciemni i chodzą w turbanach. No i jeszcze są drobnymi wojownikami, ale to szczegół. Elsweyr jest krainą zamieszkałą przez Khajiitów, czyli czegoś, co wygląda jak połączenie Dona Corleone z Rysiem. Puszcza Velen jest zamieszkała przez leśnych elfów, a wyspy Summerset przez Atmerów, czyli elfów wysokiego rodu. To było Tamriel. Są jeszcze inne kontynenty, ale tylko po tym podróżujemy. Do innych kontynentów zaliczają się Aldmeris, Atmora, Akavir, Pyandonea, Thras i Yokuda. Wszystkie te kontynenty znajdują się na planecie Nirn, która to planeta znajduje się w wymiarze zwanym Mundus. I to nie koniec, bo trzeba jeszcze wspomnieć o Otchłani z angielskiego Oblivion, która jest w innym wymiarze i którą zamieszkują Dedry, czyli złe, przynajmniej w większości istoty uważane za swojego rodzaju bogów. Teraz, żeby nie przeciągać odcinka, szybko przedstawię wam historię. Jest sześć er. Era świtu, w której tworzy się świat, era meretyczna, w której istoty rozumne zaczynają kolonizować Nirn, pierwsza era, druga era, trzecia era i czwarta era, gdzie już nie ma zdarzeń świadczących o losach świata, tylko takie typowo historyczne daty, typu dwieście czterdziesty szósty rok pierwszej ery, założenie miasta Daggerfall. Warto jedynie wspomnieć, że większość gier z serii dzieje się w trzeciej erze. Wydarzenia z Obliviona kończą trzecią erę, a wydarzenia ze Skyrima trwają już w czwartej. To by było na tyle. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Jeśli tego nie zrobiłem i spodobał wam się materiał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, wbijajcie na fanpage, link oczywiście w opisie i udostępnijcie ten film znajomym, żeby też się czegoś dowiedzieli. A wy trzymajcie się, do następnego, no i cześć. I znowu ciekawostka. Czy wiedzieliście, że utwór Dragonborn, czyli ten, który można było słyszeć w tle na początku materiału, był śpiewany przez trzydziestoosobowy chór w wymyślonym na potrzeby produkcji smoczym języku?